No tak powiedzmy.
Czytali, ale nie słyszałem.
Tak, tak, tak.
To tu?
Grupa szósta. Żuberek Maciek prowadzi.
Które tu są, było to osiemdziesiąt hektarów lustra wody. Było dwadzieścia pięć stawów, dwa były, ten był największy, to o powierzchni siedem i pół hektara, tamten drugi, następny jeszcze dalej jest trzy hektary i jeszcze jeden jest trzeci, który miał dwa hektary. A reszta tych stawów, tym lasem, co się teraz jechali, skręcali się z drogi brzozowej w lesie w lewo, tam już były takie groble, było widać. To wszystko były stawy, to było wszystko zalane wodą. Także wykopane ręcznie przez miejscową ludność, wiadomo. To był matecznik staw, tu były, to był trzeci matecznik staw na, na tym obszarze. A dwa mateczniki główne były troszkę dalej. Jak jedziemy do Pajęczna, jest taka stara gajówka, papierek tak zwany. I na tej, przy tej gajówce były dwa stawy mateczniki, gdzie jak tarło wystąpiło u karpi, małe rybki były przywożone, wszystkie tutaj zarybiane były te stawy.
I w miejscu, gdzie tutaj się znajdujemy, tutaj dalej przy przejeździe kolejowym, miały miejsce dwa w sumie tragiczne wydarzenia w naszej powojennej historii. Gdyż pierwszy
Uważano i zachodni też mocarstwa uważały, że Hitler się nie połączy z Związkiem Radzieckim. To był odwieczny wróg. Świadczyło o tym chociażby wcześniej zawarty taki pakt antykominternowski, oś Rzym, Berlin, Tokio. Połączył się z Włochami, z Mussolinim, połączył się również z Japonią. I to oni byli przeciwnicy Związku Radzieckiego. Także najgorszy scenariusz uważano, że się nie, nie sprawdzi.
Yy, o dziewiątej Śmiały wyjechał pod Mokrą, aby wesprzeć tam brygadę kawalerii, zaś Piłsudczyk wyjechał do Działoszyna. Dlaczego wyjechał do Działoszyna? Stwierdzono, że tutaj jest dość, ta stacja jest odkryta, tak, w, w polu. W Działoszynie jednak była trochę lepiej, były większe możliwości manewru.
Ale jest też wersja taka bardziej oparta na zapiskach, bo w kronikach jasnogórskich pojawia się informacja, że za obronę Częstochowy w czasie potopu szwedzkiego Jacek Tuchański został obdarowany właśnie tymi dobrami, stąd właśnie Tuchań, a po nim te dobra przejęli Siemkowiccy i Karśniccy. Tutaj wejść suchą nogą, ale gdybyśmy się zatrzymali tam na ulicy Ogro... Brzozowej, na ulicy Brzozowej, tam przy tej wycince lasu i weszli do któregoś z tamtych, Rinstandów sześćdziesiąt dziewięć, to tamte są w całości zalane wodą. Dlatego